Witam Was, moi drodzy eksploratorzy umysłu. Ja nazywam się Daniel Domaradzki, od ponad dwudziestu lat zajmuję się pracą z ludzkim umysłem, a dziś porozmawiamy sobie o tym, czym w istocie jest medytacja. Otóż większość osób kojarzy medytację z praktyką, która polega na uspokojeniu myśli, skupieniu się na oddechu i tak dalej, i tak dalej. Zazwyczaj większość osób zapytana o to, czy zdają sobie sprawę, czym jest medytacja i jakie może nieść za sobą korzyści, odpowiada redukcja stresu i momentalnie kojarzy akt medytacji z mnichem medytującym gdzieś na tafli jeziora lub być może na kamieniu w górach. Niestety nie jest to do końca trafna definicja ani wyobrażenie medytacji. Medytacja jest praktyką, która opiera się na głębokiej koncentracji. Sama głęboka koncentracja pozwala nam uczynić wiele rzeczy, nie tylko z naszym umysłem, ale także i w życiu. Jeżeli zatem mówimy o medytacji, iż jest to sztuka głębokiej koncentracji, to można powiedzieć, że kiedy głęboko kontemplujemy dany temat i zastanawiamy się, co z nim zrobić, aby lepiej poznać jego naturę, to wtedy medytujemy. Tak samo można powiedzieć, że kiedy faktycznie skupiamy się na naszym oddechu, skupiamy się na naszych myślach i staramy się je uspokoić, a oddech spowolnić, również medytujemy. Jednakże medytacja nie zawsze jest wykonywana w celach relaksacyjnych. Tak naprawdę medytacja może być wykonywana z wielu powodów i może nieść za sobą znacznie więcej korzyści niż tylko redukcja stresu. Może nam pomóc poprawić nasze funkcje poznawcze, może nam pomóc zyskać kontrolę nie tylko nad naszymi myślami, ale także nad naszym ciałem. Może także pomóc nam zmienić rzeczywistość, która nas otacza poprzez zmianę mindsetu, co z kolei spowoduje za sobą kaskadę pewnych działań, które dalej zmuszą nas do zupełnie innego postępowania niż mamy teraz w głowie zakodowane. W dużym skrócie medytacja może przełożyć się na jakość naszego życia na wiele sposobów. Dla przykładu, jeżeli mamy osobę, która codziennie medytuje, praktykuje zazen lub mindfullness, czy też vipassanę, w zależności od tego, jaką szkołę preferujecie i jakie nazewnictwo wolicie, w tym wypadku taka osoba będzie bardziej świadoma własnych myśli, własnych zachowań oraz tego, co nią kieruje. Dodatkowo może zacząć otrzymywać wgląd w to, jak reaguje jej ciało, na przykład pod wpływem głębokiego stresu lub innych intensywnych emocji, dzięki czemu możemy ustronić się przed impulsywnym reagowaniem na pewne sytuacje w życiu.
Co jak co, ale ja znam naprawdę wiele przypadków, gdzie na przykład w pracy ktoś oczekiwał, dajmy na to, awansu. Jednakże po rozmowie ze swoim kierownikiem czy też dyrektorem okazało się, że jeszcze nie przyszła na to pora. Taka osoba bardzo często reagowała impulsywnie, często w złości, no i później kończyło się to tym, że jednak atmosfera została popsuta i na awans nie było co liczyć w najbliższej przyszłości. Gdybyśmy natomiast wykorzystali do tego medytację i regularnie praktykowali kontemplację naszych emocji, naszych myśli i tego, co steruje naszymi zachowaniami, to bylibyśmy w stanie użyć wielu różnych technik medytacyjnych, których naprawdę jest od groma, po to, by zmienić nasze nastawienie do obecnej sytuacji, zdać sobie sprawę, że mimo tego, iż jesteśmy teraz poddenerwowani, ponieważ liczyliśmy na coś przez długie miesiące, a może i lata, i niestety okazało się, że jeszcze nie przyszła na to pora, to w tym wypadku możemy ugryźć się w język, podziękować, uścisnąć rękę naszemu kierownikowi i zwyczajnie wrócić do swoich obowiązków, jednocześnie pytając się, czego tak naprawdę nam jeszcze brakuje, aby móc liczyć na ten upragniony awans czy też podwyżkę. W większości takich przypadków, kiedy zamiast reagować złością, zwyczajnie zapytamy się drugiej osoby, co tak naprawdę możemy zrobić, aby otrzymać to, na co liczymy, to relacja między tymi dwoma osobami, czyli między nami a osobą, której zadajemy to pytanie, ulega znacznej poprawie. Gdybyśmy natomiast reagowali impulsywnie, moglibyśmy wpaść w pułapkę emocji, czyli moglibyśmy zepsuć nasze stosunki z drugą osobą poprzez reagowanie pod wpływem złości, lub moglibyśmy zrobić coś dokładnie odwrotnego i uznać jakąś osobę za przyjaciela tylko dlatego, że pomogła nam z pewną błahostką, która tak naprawdę nie była niczym wielkim z punktu widzenia drugiej osoby, natomiast dla nas miała wielkie znaczenie. Takie osoby mogą często wykorzystać naszą naiwność, łatwowierność, zwał jak zwał, i później kończy się to tym, że my jako osoby nieświadome swoich emocji czy też swoich czynów zaczynamy sobie tworzyć postać w naszej głowie, mentalny obraz, która będzie w naszym mniemaniu odwzorowaniem tego, czym jest dla nas druga osoba, jednakże ten obraz będzie istniał wyłącznie w naszym umyśle. Żeby podać Wam przykład, jeżeli mowa o osobie, która bardzo mocno pragnie odnaleźć bratnią duszę, możemy tutaj mieć do czynienia z kimś, kto już na pierwszej czy drugiej randce popada w zauroczenie czy też zakochanie.
W większości przypadków związki tej osoby nie kończą się pozytywnie i poza kilkoma randkami nie dochodzi do niczego więcej. Dlaczego? Dlatego, że taka osoba może oczekiwać od drugiej osoby, od swojego potencjalnego partnera bardzo szybkiego zaangażowania w ich sytuację, podczas kiedy ta druga osoba tak naprawdę spotkała się na kawę raz czy dwa, wyłącznie po to, żeby się poznać i zobaczyć, co z tego wyjdzie, niekoniecznie od razu licząc na materiał na męża czy też żonę. Takich przykładów jest naprawdę setki i mógłbym opowiadać je godzinami, jednak nie po to się dzisiaj tutaj spotkaliśmy. Spotkaliśmy się dziś po to, aby porozmawiać o tym, czym jest medytacja, jakie niesie ze sobą korzyści i przede wszystkim w jaki sposób Wy możecie wprowadzić medytację do swojego życia. Przykłady mamy już omówione i mimo tego, iż były one bardzo błahe, to jednak istota oraz impet, z jakim wpadają one w nasze życie i potrafią je drastycznie zmienić, jest naprawdę nie do przeoczenia. Ale medytacja to nie tylko relacje międzyludzkie, medytacja to nie tylko czystość umysłu i dobre samopoczucie każdego dnia. Medytacja to przede wszystkim kontrola samego siebie, kontrola swojego umysłu, kontrola swojego ciała i kontrola swojej duszy. Jako osoba, która ma za sobą ponad dwie dekady eksperymentów, śmiało mogę powiedzieć, że medytacja może zostać wykorzystana do celów zarówno zawodowych, personalnych, jak i przede wszystkim duchowych, czy też spirytualnych. Są osoby uduchowione, które wykorzystują medytację, aby doznawać mistycznych stanów. Są osoby, które traktują to jako hobby i pracę nad sobą, czyli po prostu rozwój osobisty. I są też osoby, które wykorzystują pewne techniki, takie jak na przykład N L P, czyli neurolingwistyczne programowanie, które wywodzi się właśnie z medytacji i używa wielu różnych technik medytacji do osiągania sukcesów zawodowych, co bardzo często jest wykorzystywane na przykład w reklamie, jeżeli mówimy o marketingu, a już szczególnie jeżeli chodzi o sprzedaż bezpośrednią. Medytacja pozwoli Tobie także przejąć kontrolę nad fizjologią własnego ciała i oprócz tego, że będziesz w stanie na przykład kontrolować tempo swojego oddechu czy tempo akcji serca, będziesz jednocześnie w stanie panować na przykład nad swoimi hormonami, czyli gospodarką endokrynną Twojego organizmu. Oprócz tego możesz przejąć częściową kontrolę nad autonomicznym układem nerwowym, co oprócz tego, że pozwoli Ci się uspokoić, spowolnić oddech i tak dalej, i tak dalej, to dodatkowo będzie umożliwiało Tobie praktycznie nagłą zmianę samopoczucia, czyli wprowadzenie się w inny nastrój, co bywa przydatne nie tylko w życiu osobistym i zawodowym, ale także przede wszystkim w sporcie, gdzie jako osoba, która sama jest trenerem i sportowcem, mogę śmiało powiedzieć, że od lat wykorzystuję medytację do tego, aby poprawić osiągi sportowe swoje jak i swoich zawodników. Dzięki wykorzystywaniu tych technik, dzięki wykorzystaniu pracy z mindsetem, mindhackingu i wszelkich innych technik, które są oparte na treningu mentalnym, udało mi się wytrenować dwudziestu mistrzów narodowych, dwóch mistrzów kontynentalnych oraz czterech mistrzów świata. Dobrze słyszycie, medytacja w sporcie to nie przelewki. Nie będę się teraz rozwodził nad zaawansowaną fizjologią czy anatomią, ale w skrócie mogę Wam opowiedzieć, że medytacja może Wam pomóc być silniejszym, bardziej wytrzymałym, zwiększyć swoją odporność na ból, czy też nawet poprawić sylwetkę, co jest przydatne nie tylko dla osób, które startują w zawodach kulturystycznych, ale także dla zwykłego, przysłowiowego Kowalskiego, który na przykład chciałby troszeczkę schudnąć lub poprawić definicję i tonację swoich mięśni. Technik medytacji, które mogą Wam pomóc tego dokonać, jest naprawdę wiele. Żeby nie rozwodzić się zbytnio nad tym, podam Wam bardzo prosty przykład. Dawno temu puściłem na Facebooku reklamę, która miała na celu zwiększenie trafiku na moją stronę internetową. Tam też opisywałem pewne techniki medytacji. Artykuł nazywał się Okulturystyka, czyli jak rozwinąć mięśnie za pomocą siły woli. I o ile spora część osób zareagowała śmiechem, to jednak znalazły się osoby, które doczytały artykuł do końca, zrozumiały, co było w nim przekazane i nawet odezwały się do mnie po prowadzenie z treningu mentalnego. Część z tych osób nauczyłem, jak radzić sobie ze swoimi emocjami oraz stresem podczas ważnych wydarzeń sportowych. Część z tych osób nauczyłem, w jaki sposób mogą wykorzystać medytację, aby poprawić regenerację po treningu, dzięki czemu mieli lepsze samopoczucie i lepsze osiągnięcia sportowe, a część z tych osób, która zajmowała się sportami typowo sylwetkowymi czy też siłowymi, nauczyłem dosłownie, jak zwiększyć swoje mięśnie za pomocą umysłu. I teraz zadasz sobie, mój drogi widzu, pewne pytanie, gdzie tutaj jest haczyk? Już tłumaczę. Haczyk tkwi w tym, że zwiększanie objętości tkanki mięśniowej za pomocą siły umysłu niekoniecznie oznacza, że pstrykasz palcem i rzucasz czar. To może brzmieć mistycznie i o to dokładnie w tytule artykułu chodziło. Jednakże praktyka tych osób polegała na tym, że stosowali pewien rodzaj głębokiej medytacji, który pozwolił im zwiększyć połączenie ze swoim ciałem. Rezultatem tego działania było wzmocnienie ścieżek neuronalnych, które były odpowiedzialne za czucie mięśniowe. Dzięki temu, trenując na siłowni, mogły się one lepiej skupić na pracy swoich mięśni, co zaowocowało lepszymi przyrostami masy mięśniowej. I teraz uwaga, nie jest to nic nowego. Takie osoby jak na przykład Arnold Schwarzenegger czy inni kulturyści bardzo często mówią o czymś, co nazywa się Mind-Muscle Connection, czyli w wolnym tłumaczeniu połączenie mózg-mięsień.
I polega to dokładnie na tym, aby wzmocnić połączenia neuronalne między pewnymi obszarami mózgu, które są odpowiedzialne za właśnie czucie mięśniowe i kontrolę tych mięśni. Dlatego, że naszym ciałem i naszymi mięśniami dowodzi właśnie mózg, który z kolei wchodzi w skład centralnego układu nerwowego. Teraz, jeżeli nauczymy się odpowiednio go kontrolować za pomocą specyficznych technik medytacji, to będziemy w stanie zwiększyć swoje osiągnięcia sportowe właśnie za pomocą sił umysłu. Nie oznacza to jednak, że zostaniemy Jedi czy też ninja dosłownie i będziemy mieli nadludzkie moce. Oznacza to jednak, że będziemy znacznie lepiej kontrolowali swoje ciało, będziemy w stanie znacznie lepiej dopinać swoje mięśnie podczas wykonywania ćwiczeń kulturystycznych lub też zwiększyć napęd nerwowy, który jest generowany przez centralny układ nerwowy podczas podnoszenia ciężarów, jeżeli uprawiacie takie sporty jak dwubój olimpijski, czy na przykład trójbój siłowy lub strongman. Innymi przydatnymi technikami jest na przykład progresywna relaksacja mięśni, z angielskiego Progressive Muscle Relaxation. Jest to rodzaj medytacji, który jest połączony ze skanowaniem swojego ciała, czyli body scan, po którym naprzemiennie napinamy oraz rozluźniamy swoje mięśnie, co pozwala nam pozbyć się nadmiernego tonusu mięśniowego. Dzięki temu jesteśmy w stanie osiągnąć lepszą relaksację danych grup mięśniowych, dodatkowo spowodować rozszerzenie naczyń krwionośnych i jeśli do tego jeszcze zastosujemy dodatkowe techniki wizualizacyjne czy też wisceralizacyjne, to będziemy w stanie zwiększyć dopływ krwi do danych grup mięśniowych, co z kolei będzie owocowało lepszymi przyrostami masy mięśniowej, lepszą regeneracją i przede wszystkim lepszym zdrowiem. Oraz, co najważniejsze, zredukuje ryzyko kontuzji, ponieważ jeżeli do danej grupy mięśniowej nie dopływa wystarczająca ilość krwi, to wtedy mięsień nie pracuje należycie. Pomijając już temat medytacji w sporcie, mamy także medytację mistyczną, mamy medytację z energią ki, chi, zwał jak zwał. Mamy techniki manipulacji naszego biopola czy też pola aurycznego. Mamy pracę z centrami energetycznymi, czyli na przykład czakrami, których w indyjskich systemach jest zazwyczaj siedem lub też w systemach nieco bardziej, powiedziałbym, chińskich lub japońskich może być pięć. Nie jest to jednak aż tak istotne, ponieważ większość głównych fundamentów tych systemów jest ze sobą zgodna i poprzez odpowiednią praktykę, niezależnie od tego, jaki system zdecydujemy się wybrać i jakim modelem rzeczywistości operujemy, jesteśmy w stanie osiągnąć rezultaty, na których nam tak naprawdę zależy.
I takich rzeczy chciałbym właśnie uczyć Was na tym kanale. Przyszliście tutaj po to, aby uzyskać pewną wiedzę i aby była to wiedza, która w mierzalny sposób może dać Wam rezultaty. A ja jestem człowiekiem, który Wam tę wiedzę przekaże. Niezależnie od tego, czy jesteś traderem, inwestorem, programistą, zestresowanym menadżerem, czy też może prezesem dużej firmy, albo sportowcem, influencerem lub przedsiębiorcą, który chce za pomocą pracy z własnym umysłem poprawić swoje osiągnięcia w życiu, to trafiłeś w dobre miejsce. Jeżeli natomiast chciałbyś się dowiedzieć więcej na temat medytacji, zapraszam do dołączenia do mojej grupy na Facebooku, do której link znajduje się w opisie filmu. Znajdziesz tam ekskluzywne treści, poradniki oraz lekcje, które możesz obejrzeć w każdej chwili i przede wszystkim będziesz miał możliwość kontaktu z innymi członkami grupy oraz możliwość zadania mi pytania. Na grupie także będziesz mógł zasugerować mi, na jaki temat chciałbyś, abym nagrał kolejny materiał, ponieważ właśnie dla moich widzów, dla osób takich jak Ty, kreuję te materiały. Nie chcę tutaj przedstawiać swoich przemyśleń i monologów, które interesują wyłącznie mnie. Chcę, aby ten kanał Siła Umysłu oraz aby moja grupa facebookowa stały się społecznością, gdzie ludzie mogą swobodnie wymieniać się informacjami i nawiązać pewne konekcje. Dlatego też, jeżeli tematy potęgi umysłu nie są Ci obce lub interesujesz się nimi, ale nie wiesz, jak zacząć, to zapraszam do dołączenia do mojej grupy na Facebooku, gdzie uzyskasz wszelkie niezbędne informacje. A teraz, jeżeli ten materiał Ci się podobał i chciałbyś oglądać takich więcej, na zakończenie chciałbym Cię poprosić o jedną małą przysługę. Daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, dzięki któremu pozostaniesz na bieżąco z nowymi materiałami, a ja będę wiedział, że nie nagrywam tych materiałów wyłącznie dla siebie. Jeżeli natomiast masz jakiekolwiek pytania odnośnie medytacji, to śmiało zadaj pytanie w sekcji komentarzy pod filmem na YouTubie lub dołącz do mojej grupy, gdzie istnieje także możliwość zadawania pytań w sposób anonimowy. Także jeżeli masz osobiste pytanie i nie za bardzo chcesz, żeby ludzie wiedzieli, kto je zadaje, możesz zadać pytanie jako anonim, dzięki czemu otrzymasz wszelkie odpowiedzi, a nikt nie będzie wiedział, kim jesteś. Także nie ma co się krępować. Tak czy inaczej, dziękuję Ci, drogi widzu, za to, że obejrzałeś ten materiał do końca i napisz proszę, o czym chciałbyś, abym zaczął nagrywać w kolejnych materiałach na tym kanale, czyli na kanale Siła Umysłu. Natomiast ja życzę Tobie udanego dnia i do zobaczenia.